No. Przywitaj się z widzami.
Cześć!
Ja też mogę?
Tak.
Ja też mogę?
Czekaj.
Ale pokaż mi. Cześć!
Pokaż.
Nie przeklinamy na kanale, bo będzie kopii tego.
Ale co na Instagramie?
Zostawcie
Cześć.
Na Instagramie?
lajka. Nie, no, nagrywam.
Czekaj, mogę kogoś pozdrowić?
Nagraj to, nagraj to!
Daj.
Zostawcie lajka.
Poz... Pozdrawiam Krystiana.
Dupę pokaż, dupę pokaż.
Daj, ja chcę.
Ty mogę, mogę...
Pozdrawiam mamę, tatę, brata, siostrę. Da, zostawcie lajka, suba. Król świata.
Dobra, trochę ciszej już.
Przywitajcie się wszyscy.
Cześć.
Cześć.
W białej czapce też.
Pozdrawiam kanał.
Ty wejdź tam.
Witam tutaj na osiedlu, osiedle Niepodległości, osiedle.
Halo.
Czasami też nagrywam dymy na skateparku, nieraz nagrywam.
Jakie dymy?
Ej, pytałem się tego pana, że może uważać na małe dziecko. Pan, pa, pan nam, na mnie krzyczał, że ja muszę uważać i, z, i zaczynał na mnie przeklinać. Nagram kiedyś dymy na skateparku.
O.
O, no, dobrze.
O.
Łucja!
Ej, widzę w C O K S.
Legia.
Natalciania! Natalciania!
Ej, Elka, Elka.
Pokaż, pokaż Legię, pokaż Legię.
Legia!
Tak. O tak, tak, jak tak i tak. O.
Legia! Legia!
Ale tak nie pokazuj.
O, jak cię kogoś nazywa?
Legia! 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 Dajcie tyle łapek w górę, subów, komentarzy, piszcie o mnie!
To...
Taki długi odcinek dzisiaj.
Pozdrawiam Lorda Kruszwila, pozdrawiam kamerzystę, pozdrawiam Dominika Łupickiego, pozdrawiam Hejkę Tulenkę, pozdrawiam Hejka Tulenka.
Jakiś długi. Mieszko będzie skakał. Jakiś długi odcinek. Pozdrów Dominikę, po, pozdrów Dominikę zero dwanaście.
Pozdrawiam Filip Baranowski.
Eee!
<laughs> Dajcie tyle łapek w górę, subów.
Kot Filemon na Instagram.
Pożegnajcie się z widzami.
No fajko, nie,
<laughs>
Siema, widzimy się w kolejnym
kurwa!
Pa, pa!
odcinku.
Nie przeklinaj!